Gromi i Antonia i najnowszy wspólny projekt. No i nie możemy się doczekać Państwa przy 30 stopniach na plaży, prawda?
330. Dzisiaj mamy co? Drugi. 0, drugi, 0, szósty,
Wiosenna kumulacja. Tutaj też gorąco gramy o 770 tysięcy złotych.
Dobra, włóż tą miarkę.
Losuj na www.rmf.pl
22. Co?
Włóż tę miarkę, zmierz, ile jest dokładnie oleju.
lub SMS z hasłem 692 pod numer 7377.
Zmierz olej, Karol. Ile?
Tak wchodzimy do gry.
Ile ma?
Tak zrobiła Ania, ale zupełnie o tym zapomniała.
407. 407.
Już taki otwór, nie?
No, motogodzin. Silnik.
A jednak zadzwoniliśmy, Ania odebrała i wygrała 30 tysięcy złotych. To było wczoraj i teraz ćwiczymy.
Dobra, jeden ciągnik ogarnięty, jeszcze dwa. Siemanko, siemanko, siemanko. W kolejnym vlogu. Dzisiaj zajmujemy się wymianą olei w ciągnikach. Muszę odpiąć opryskiwacz. I troszeczkę się też olej rozgrzeje. I będziemy właśnie w niej wymieniać. Bo co roku właśnie staramy się wymieniać oleje przed tymi, no, przed koszeniem łąk. Tak zawsze jest, albo to jest koniec maja, a początek czerwca. Dzisiaj aktualnie mamy 2 czerwiec. Z rana jak wczoraj popadało trochę. Opryskiwacz odpięty. Pryskamy nim zazwyczaj ziemniaki. Ziemniaki były pryskane. Ciapka przed obiadem ogarnęliśmy, nasmarowane, wymienione oleje, filtry, wszystko. Gotowy do zgrabiania praktycznie. Tylko najpierw się musi zrobić pogoda, bo cały czas pada. Gdzieś dzień w dzień praktycznie. Wczoraj 20 litrów, dzisiaj będzie już ze 7, 6 to na pewno. Powoli się rozgrzeje trochę. Ciśnienie ma prawie piątkę. Pójdzie w tango z czeską kosiarką. Jest trójka i ogień. Ale to zestaw taty. Ja w swoim zestawie już na wiosnę wymieniałem olej, bo to wiadomo do tego, do rozsiewacza. To po prostu za wiosnę wymieniamy.
Mało miejsca mam! No. I trzeba kratkę odkręcać, nie? Do tego.
Tak.
Skręcone jest.
Dać tego w głowę.
Kratkę trzeba będzie przemalować, bo ją ruda bierze. Będzie chwila czasu, trzeba przemalować. O pryskach nie jeździ, a...
Co?
O pryskach mówię nie jeździ, a ruda ją wychodzi.
No ruda to coś nie jeszcze nie wziąłem.
Już odmalowywana była raz. Tak samo felgi by się zdało też odmalować.
Mhm.
A ten czarny wężyk, nie? To tutaj leży. Ten od Ruska.
Gdzie?
No tutaj, w 50.
Ona ma inny swój. Kurwa, poszło czy nie? Ona ma swój wężyk.
O. Bo ten oryginalny od Ruska, no to jest na fanfarze założony, nie? Bo on nie miał końcówki takiej specjalnej do tego. Miał taką inną końcówkę. Znaczy był, ale jest ściągnięty.
Co?
Dobrze mówię?
Ty jakiś wężyka kupywałeś, czy co?
A to nie Holanda, a Rusek ma właśnie od tego. Rusek ma wężyk ten...
Ruska tam jest, będzie trzeba go tam zwinąć i musi być tam.
No to... Skrzynkę trzeba zrobić. Do niego.
Tą skrzynkę czarną od kombajna wyczyścić na czarno, wymalować i na tym, i powiesić tam na schowku. Tak samo i do tego starego ruska trzeba
No. Ale ta też by pasowała, nie? Do niego.
Co?
No to.
To będzie pasowało, no ale ten, to musi być i tu, i tu w ciągniku.
No. No wiem. Co on taki luźny?
Co? Puścił się mu.
Puścił się.
Pójdzie tym? Tu lepszy jest dostęp niż ciapku. Bo ciapek która ma. Oj.
Jeśli chodzi o zasady w tenisie, to no, przyznam się, że jestem noga, ale na szczęście jest Tomkowicz. To jest meczowa piłka, tak?
W tym momencie Iga Świątek wygrała 6-2, 6-1 i wchodzi do finału. Zakończyła jeszcze to wszystko asem serwisowym 6-2, 6-1 z Darią Kasatkiną. Oczywiście będziemy do tego wracać w Faktach RMF FM o 16:30.
A my dzwonimy do kogoś z was, kto wzbogaci się dziś. Pytanie o ile? Najpierw trzeba telefon odebrać. Bardzo byśmy chcieli porozmawiać z kimś. Mamy pierwszy regulaminowy sygnał ze sobą.
I to już jest piękne, to już jest piękne, to znaczy, że ktoś ma włączony telefon.
I to jest piękne.
Halo, dzień dobry. Halo? Dzień dobry, Jacek Tomkowicz, Mateusz Wysrychał i Loteria RMF.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Powinien pociągnąć, nie?
Fajnie.
No i pięknie się zaczyna.
Polecamy się oczywiście.
Jak masz na imię, kochana?
Bożena, tak? <laughs> Jak masz na imię?
Anna.
Anna.
Aniu, gdzie my się dodzwoniliśmy do tak uśmiechniętej Ani? Gdzie mieszka?
No i w kolejnym wymienione oleje. Sprzęciki przyszykowane. Jutro tylko muszę ospiąć tego mojego karakana. Wiadomo, wydmuchać, szybki umyć, żeby lepiej było do nagrywania. Także co, myślę, że taki mały, taki no serwisowy vlog się podobał. Zostawiajcie łapkę w górę, jak i subskrypcję. A ja działam z kolejnym vlogiem. Trzymajcie się, do następnego.